Nie używaj tej maski, no chyba że chcesz się obudzić ze suchą skórą. A zanim założysz tę maskę, nie używaj po nią peelingu ani retinolu. Dlaczego tego typu maski stają się przeźroczyste? Dzieje się to wtedy, kiedy Twoja skóra wchłonie już składniki aktywne. By the way, jeżeli nie chcesz, żeby omijały Cię takie treści o koreańskich kosmetykach, to zaobserwuj ten profil. A teraz najważniejsze, większość z Was za długo trzyma te maski. Tak naprawdę powinno się je trzymać około 4 godzin. Tak naprawdę dla wielu osób 2 godziny to już jest maks, bo kiedy ta maska zrobi się przeźroczysta, to jest moment, w którym macie ją zdjąć. I kiedy czasami widzę, jak ktoś idzie spać w tej maseczce, niszczycie sobie cerę. Po czymś takim budzicie się z suchą cerą, bo ta maska sprawia, że żadna wilgoć nie wychodzi na zewnątrz, ale kiedy już wchłoniecie to wszystko, co było z waszej pielęgnacji, bo tę maseczkę nakładamy po zrobieniu pielęgnacji, to później ta cera po prostu wysycha. A ty robiłaś już tę maseczkę? Jeżeli tak, to daj koniecznie znać w komentarzu, jakie miałaś wrażenia, jakie oceniasz, bo ja osobiście bardziej niż Biodance wolę jej odpowiednik z Mediheal.